Siemanko, z tej strony mister Ziomal, a to kolejny odcinek ze Star Warsów. Bardzo przepraszam, że tak dawno w ogóle nie było żadnych odcinków. No ale tak naprawdę pewnie się py- teraz się wstawię jeden filmik ze Star Warsów, jak ja to teraz nagrywam. Pewnie się pytacie, ale była tru- trudność wstawić ten film, skoro miałem go nagranego. Y Po prostu ja w ogóle nie wiedziałem, że ja go nagrałem, zapomniałem o tym filmiku, teraz się on wrzuca, no i teraz nagrywam następny, no bo chcę już na zapas, żeby wam nagrać. Bardzo przepraszam, że tak dawno nie było. Mówiłem też, że z Minecrafta będzie seria, no ale paczka modów się zawiesiła, więc na razie robię sobie z tym przerwę, no dobra, ale katastrofa, żeby? To już... A dobra, było. Bo ja troszeczkę dawno nie grałem w ogóle w LEGO Star Wars trzy, trochę teraz się w ogóle pomyliłem ze sterowaniem, bo myślałem, że jak w Minecrafcie, więc... Ale to nieważne. Dobra, no to zaczynamy. Rozdział czwarty. Obrońcy pokoju. Ja sobie trochę przesunę komputer. Trochę ściszę głos, jak tylko się skończy ten filmik. <clears throat> Anakin. Anakin siada do naprawiania statku. Jej, udało się! Anakin, jak mogłeś, jak mogłeś, głupku. Nie rób tego! Nie! Nie! Błagam, nie rób tego! O, dziewczyna zwala chłopaka. O nie! No gratuluję, Anakin. Dzięki tobie. Dzięki tobie. Zapamiętam to sobie, Anakin. Zapamiętam to sobie. Dobra, to myślę, że nam się uda nagrać w jednym odcinku. W ogóle troszeczkę trudno. Długo nie nagrywałem, dlatego... Ale troszeczkę teraz mi się trudno w ogóle czasami... Bałem się na początku, że w ogóle nie będę umiał niczego nagrać, no ale na szczęście idzie mi całkiem nieźle jak na taki czas. Próbuję jak najwięcej żartować, żeby było jak najśmieszniej, bo o to chodzi w filmikach moich. Dobra, jesteśmy Anakinem. Ech. Dobra. Power? Niech to! Dawaj, Anakin, niech to! Dawaj! Dawaj! No teraz! Dobrze, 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 dobrze! Jest. O, cześć Cody. Pa. E. What the hell? Czemu ja go... Czemu ja go nie mogę zabić? E, d, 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 d. Niezniszczalny kron, dobra.
Dobra, teraz bierzemy tego dziwnego chłopaka. Dobra, teraz się zmieniamy oczywiście na tego. Gdzie jest ten żołnierz nasz? Bo on, on jest nam potrzebny oczywiście. Bo nim złapiemy ten, złapiemy ten drugi. No i dzięki temu teraz możemy Anakinem zbudować. No ale bardzo przepraszam, że tak dawno nie było tych filmików. Drugi raz przepraszam, no ale naprawdę nie wiem, co się ze mną działo. Jezus, jeszcze nie ułożyłem przecież czegoś. Przecież to trzeba ułożyć. W ogóle super zrobione Lego Star Wars trzy. Dobra, oczywiście teraz zbudujemy działo. Tutaj. No i wsiądziemy do niego. Dawaj. Dawaj. Jej. Ej, ja coś, czegoś się dowiedziałem w tej grze. Czy naprawdę jak się wciśnie J, to się strzela? O, no to coś czegoś nowego się dowiedziałem w tej grze. Właśnie byłem ciekawy, jak się strzela. No, może grałem tyle w Lego Star Wars i powinienem już to dawno wiedzieć, no ale nie wiedziałem na serio, więc... No fajnie, to będę teraz wiedział, że coś takiego w ogóle istnieje, bo nie wiedziałem właśnie, jak się to robi. I będę tego ciekawy nawet. Dobra, bierzemy skuter mój ulubiony. W ogóle jakbyście nie wiedzieli, to skuter to jest mój ulubiony w ogóle. Poza wszystkimi innymi działkami to jest mój najlepszy, naj, najbardziej ulubiony sposób poruszania się. Bardzo go lubię. Ciekawe, czy dam się, da się też nim strzelać J. Nie, nie da się. Dobra. Dobra, trzeba teraz podbić inną bazę. I na nie zbudujemy takie... A może nie będę mówił, po co mi mówić. O Jezus, jedno serduszko mam. O Jezus. Dobra, wsiadaj. Jakbyście mnie bronili, a nie sobie siedzieli tak dziwnie, no to bym dawno to rozwalił. No ale oczywiście zamiast to robić, to tylko to nawet nie dbają o to, czy... Dobra, zabiliśmy. I teraz musimy zbudować generator. Bo teraz nawet nam wam napisało, więc nie muszę teraz y, kłamać. O Jezus! Nie! Chcieli zniszczyć generator. No klon na służbie, no gratuluję.
Jezus! Ale muszę powiedzieć, lubię to stero. Te, te, te walczenie tym mieczem świetlnym. O Jezus! No. Dobra, ja sobie wezmę ten. No, dajcie. No, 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 no. O Jezus, strzela w nasz skuter śnieżny. Mm. Fuck. No, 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 no. Ha. Jej, pieniążki. W ogóle też z Batmana Arkham Origins nie ma dawno filmiku. Za to to przepraszam, bo tak naprawdę mam ten filmik, tylko jakoś zapominam go w ogóle wrzucić i przez to... A tak naprawdę by już był dawno, bo już go dawno nagrałem i chyba wreszcie go wrzucę, no bo... Super, jeden odcinek z serii, która miała być, na, która miała być na, tak naprawdę fabularna. W ogóle widzę, że bardzo wam się podoba LEGO Star Wars trzy, no bo dużo mam z niego wyświetleń więcej nawet niż z Minecrafta, więc... Albo dlatego, że mniej wrzucam Minecrafta, albo dlatego, że bardziej się wam podoba. Napiszcie po prostu sobie. Jeśli wam się bardziej podoba Minecraft, no to niestety nie będzie aż tak dużo go, no bo LEGO Star Wars mi się łatwiej nagrywa. Z Minecrafta jakoś nie wiem w ogóle co nagrać. Jeszcze jakbym wiedział, co nagrać z tego Minecrafta, no to wtedy jeszcze bym mógł coś tam, tam wrzucić, no ale ja sam ostatnio nie wiem, co tam wrzucić wam. Próbowałem z kilku serwerów, ale na razie w ogóle nie chcę się z serwerów, no bo S M S Party się denerwuje, że nie kasuję jego filmu, bo po prostu się pokłóciliśmy. No coś tam, nie będę mówił całej historii naszej pokłócenia się, no ale no przez to teraz nie chce mi się nagrywać na multiplayer, bo usunął po prostu coś, na co mu nie pozwoliłem, a wtedy on od razu się zrzucił na mnie, że mam usunąć wszystkie filmiki, na których on jest. Dlatego na przykład z Minecrafta na tym serwerze nie ma już odcinka, no bo kazał mi. Na to się zgodziłem, ale nie będę już z drugi odcinek z Minecrafta, więc niech się to, to już sobie może wybić z głowy.
Bo on na to mi pozwolił. Nie będę kasował dlatego, bo on sobie takie widzimisię widzi. I tak nawet go nie słychać na widi- wideo, więc... Ale bardzo mi, ale bardzo mi szkodzi, że tego nie usunę. Dobra, mnie nie obchodzi. Więc jestem mocno z nim pokłócony, no ale trzeba przeżyć. Nie muszę być z nim kolegą, żeby było fajnie.